Ja tego nie zniosę. Pomóżcie mi. Mój dach zaczął futrować. I to od paru minut. Nie wiem, co mam ja biedna zrobić. Pomocy! Mój biedny suficie. Jestem biedna. O, uciekam. Tam mam drugi sufit. Ojeju. Jeju, a jeżeli to grzyb? Jeżeli to grzyb, powiedz mi. Muszę wyjść. Muszę być odważna. Muszę wyjść i zwalczyć to futro. Wyjdę więc. Wychodzę. Pomału. Raz, dwa. Raz, dwa. Schowam się tutaj. Tu mam jeszcze jeden sufit. No dobra. Na trzy, cztery wyskakuję. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Dobra, trzy, cztery minęło, ale wyszło. Suficie, powiedz mi, czemu ty futrujesz? To chyba nie jest wpisane do twojej książeczki zdrowia. Ta choroba. Ani do księgi przyrody. To nie jest wpisane nigdzie, żeby mój sufit futrował. Co ja teraz biedna zrobię? Suficie, przestań mi futrować, bo to mnie wkurza. Proszę cię. Ach. Mój sufit zniknął. Mój sufit, znaczy przestał futrować.